See me down, under, up, down, slam down with the thunder. Ice cold moves, booth hot like the summer.
Yeah.
Riding in 100 times two when the box locked up, going up till we run it.
Yeah. Yeah, it's me versus the universe running. We done 100% the game zip, that's nothing. Whatever. If y'all can't stomach the work, you won't send me a word, you keep running.
Get a taste to the falls, hit the walls on the daily. Pacing phases to my face, nothing fazes me. Besides a lot of things on my mind I need to say.
Bit afraid.
So I guess they can wait just another day.
Think I might be A-OK if I wait just another day.
If I wait just another day, I got to tell you. Getting blinded by the lights, I got to tell you. About the chaos in my mind, I got to tell you. All these nights we're not together, forgot to tell you.
Yeah.
Forgot to tell you.
I got to tell you, I ain't tryna make no promise. Not nothing that could weigh down conscious. Pay the bills and rest fill pockets. Still sometimes you be obnoxious.
Just want it different when I'm having you around me. All night, no sleep, we down here. Whenever we hear no problems, losing track of time till it finds us.
Yeah. Down with you till I make me 1,000. Why you pick your fans, poor house lounge? Yeah. Sounded good to me if you round with it.
Yeah.
I kill the demons, we hit the ground running.
My stress gon' need a vest round the chest. Reshape my world.
Witamy Państwa z największego stadionu Andaluzji. Jesteśmy na Estadio Benito Villamarín, gdzie na pewno będą dzisiaj emocje. Obaj jesteśmy już gotowi do tego meczu. Ja, Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Jesteśmy przekonani, że dzisiejsze spotkanie to będzie prawdziwa piłkarska uczta. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Czy wykorzysta tę okazję? Dobra interwencja przy tym groźnym uderzeniu. Może teraz ruszyć wzdłuż linii. Tam jest miejsce. I ta akcja zakończona niepowodzeniem. Po dośrodkowaniu piłkę ma drużyna przeciwna. A teraz zmiana posiadania piłki. Watson. No nie, tak nie można podawać.
Uwaga, będą prowadzić! Ale uwaga, bo gol! Otwiera nam się wynik w dzisiejszym meczu.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Dośrodkowanie przejęte przez obronę. Wybijają. Przerzuca górą. Udanie. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Wypieszczone teraz to podanie. Uwaga! Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Tu mogła paść fantastyczna bramka, ale bardzo przytomnie zachował się obrońca. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Ależ teraz podanie w uliczkę. Wydawało się, że będzie groźnie, ale sędzia odgwizduje spalonego.
Słuszna reakcja na linii, spalony oczywisty, choć nie zabrakło tutaj dużo. Szkoda, bo ładnie się rozwijała ta akcja i gdyby to wyjście na pozycję nastąpiło trochę później, to mogłoby coś z tego być. Ale pomysł dobry, to na pewno.
I tracą teraz piłkę. Centra mierzona pod bramkę. Bardzo dobrze w odbiorze. Jest po akcji. Dobrze teraz pracują w konstruowaniu akcji. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Dobra presja teraz. Mają piłkę. Dobrze teraz zagrana piłka. Czy trafi? Doskonała gra w obronie. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją.
Gdyby nie ten blok, mogła być bardzo groźna wrzutka. Piłka poza boiskiem. Out.
Jak widać po statystykach, drużyna gości niezbyt często jest przy piłce. Rezultat widniejący na tablicy wyników mówi nam jednak, że to wcale nie posiadanie piłki gwarantuje korzystny wynik w meczu. Owszem, mają piłkę rzadziej od rywala, ale w konkretach wypadają lepiej, skuteczniej. I teraz są zdecydowanie... Patrz, Tomku, to musi być gol.
No nie, widziałem już tę piłkę w bramce. Jak to nie weszło?
Tutaj decydowała nie tyle dobra obrona, co raczej fatalny strzał.
Na dobieg, górą, z wyczuciem. Brawo, ratuje tym blokiem drużynę. I akcja zastopowana. Próbuje teraz uderzać na bramkę. Brawo, cudowna parada. Będą to pokazywać w skrótach. Nie będzie centry, krótkie rozegranie. Odebrana piłka po tym znakomitym ślizgu, doskonałe wejście. A teraz będzie dobra okazja. Chorągiewka w górze. Trochę za wczesny był ten start do piłki. Traci tę piłkę. Summa summarum, rzut wolny. Był tu zamiar nieodgwizdania faulu i puszczenia gry na mocy korzyści, ale ostateczna decyzja jest inna. Koulibaly. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Nie wiem, po co to było. Zbędne popisy.
Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Niestety dla nich akcja przerwana. Chorągiewka w górze. Mamy spalonego.
Niezłe zagranie, ale żeby zakończyło się powodzeniem, należało szybciej wracać z offside'u. Tym razem się nie udało.
No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo. Piłka opuściła plac gry. Out. Korzyść. Sędzia puszcza grę, choć tam mieliśmy faul. Przenoszą teraz grę na drugą stronę boiska. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Źle, nadal jest niebezpiecznie. Nie, nie będzie z tego bramki. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Mogło być groźnie, ale nie będzie.
Gospodarze mają monopol na posiadanie piłki. Tyle tylko, że niezbyt potrafią skorzystać z tej optycznej przewagi. Ciężko idzie im dziś atak pozycyjny. Gra kombinacyjna niespecjalnie się klei. Stanęli w środku pola i nie potrafią przebić się z atakiem.
Zabiera rywalowi piłkę. Czy będzie okazja? Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. I pani sędzia wskazuje na 11 metr od bramki. I teraz widzimy, jak zostało ocenione to zagranie, jako kwalifikujące się na kartkę.
Tak, pani sędzia nie miała tu choćby cienia.
I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Obejrzyjmy raz jeszcze ten strzał panenką. Tak egzekwują karne tylko najbardziej pewni siebie zawodnicy. Nie bał się, że bramkarz przewidzi jego intencje, że złapie to z łatwością. Zrobił to bezbłędnie i golkiper mógł tylko patrzeć.
Gol! Ależ to było fenomenalne! Jaki spokój i chłodne wykończenie, a przy tym nutka fantazji. Tę bramkę szczupakiem zapamiętamy na pewno, na długo.
Gonçalves.
Se han encontrado unos pendientes franceses en la entrada del sector 2.
Teraz piłka leci nad głowami obrońców.
Que su dueña se acerque a recogerlos en objetos perdidos.
Teraz budują atak pozycyjny w okolicy pola karnego. Posyła piłkę w szesnastkę. Pierwszorzędny strzał głową. To powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj mamy skuteczną interwencję.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No i brawo. To, co Państwo widzicie, to wysoki pressing. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? No i w prosty sposób blokuje to dośrodkowanie. I po tym wejściu sędzia przyznała rzut wolny. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Koulibaly. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Zmiana skrzydła. Spróbują drugą stroną. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Strata. W ostatniej chwili wybija z linii bramkowej. Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
O, zupełnie niepotrzebne to było. Strata piłki. Teraz w końcówce doping będzie podwójnie ważny, bo miejscowa drużyna musi jeszcze zdobyć się na jakiś atak, który pozwoliłby jej odrobić straty.
Czy jeszcze mają szansę co najmniej tutaj wyrównać? Oczywiście, w końcu jedną bramkę już mają na koncie, a do remisu wystarczy druga. No ale łatwo powiedzieć, rywal dobrze się broni i może zabójczo skontrować.
Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Walczą do końca o wyrównanie. Może jeszcze zdążą z tą akcją. Było tu trochę ryzyka, ale skończyło się bez straty bramki.
Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Jednobramkowe prowadzenie w końcówce bardzo łatwo stracić. Mają rzut rożny, postarają się więc zwiększyć przewagę nad rywalem. Szybkie teraz wznowienie gry. Centruje teraz w szesnastkę. No i proszę, piłka ląduje w siatce. Piękna główka. Mamy więc 3-1. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Czy trafi? Cudownie teraz obrońca. Bez niego byłoby krucho. Stuprocentowa okazja! Ostatni gwizdek. Sędzia kończy to.